E, siema. E, zapytacie się pewnie, dlaczego witam was w menu głównym. No, w sumie nie wiem. Ta. E, sorry, że nie było długo odcinka. E, wcześniej streamowałem i też przy okazji tak. Teraz rzadziej będą filmy. Mam szkołę. A i śmieszną historię jeszcze mam dla was. Eee, Okej, mi się wszystko czyta. To tak, ee, ja mam teraz szkołę, harcerstwo i chodzę na takie zajęcia na basen. E, I tak, nie mam teraz za dużo czasów, czasów, tak? Czasu, filmików nie będzie zbyt dużo. No niestety nie ode mnie to zależy. Patrzymy, miałem w ogóle fajno. Aha, dobra. E, więc... No nie dziwcie się, że rzadko będą te odcinki. Um, no ale postaram się jakoś znaleźć czas nawet na filmy. E, I tak, teraz ta historia. To tak. Bo ja ogólnie jestem taki, no taka wiecie, no, no można powiedzieć, że nie zdara. No ale ogólnie tak, z tym harcerstwem. Chodzę na harcerstwo, idę sobie, e, czemu ja nie mam? Okej. E, idę sobie tam na harcerstwo do tego, bo ogólnie mój ksiądz prowadzi harcerstwo, no to fajnie, nie? On jest super miły, jest bardzo fajny ten ksiądz. I tak idę. I no dowiedziałem się jedynie o której godzinie, ale nie dowiedziałem się, gdzie konkretnie to mam iść. I tak, idę tam, ogólnie to się tam, tam na plebanii u niego. Wiecie, co jest plebania, nie muszę tłumaczyć. E, no tam idę, on ma tam, wiem, że to też dziwnie zabrzmi, ale on tam ma piwnicę, do której tam e, zazwyczaj chodzimy, jak jest zimno. No i no niby tam miałem pójść, nie? Pomyślałem, że nikt mnie nie zauważył, nie podejdzie, nie otworzy mi. A co się okazało? Że oni są gdzie indziej. Nie są na tej plebanii, nie są przy tej plebanii. Oni, oni są naprawdę gdzieś indziej. Nawet nie dostałem informacji, gdzie oni są. Ja taki już znudzony. Nie chce mi się wracać, pytać się dookoła ludzi. I normalnie ja już nie wiem. Postanowiłem, że chce mi się grać w Minecrafta, to nagram se kolejny odcinek Galaktycznych, bo nie ma co. E, tak, także Jezu, już nie wiem, co tutaj się działo, tak dawno mnie tu nie było. Jezu, ja mam aż tyle żelaza? Yo, siedem emeraldów. Boże, naprawdę mnie tu długo nie było. Um, co dzisiaj chcę zrobić? Tak, dzisiaj... Kurde, mogę pobrać mod na mapę. Dobra, nieważne. E, To tak. Chcę dzisiaj znaleźć wioskę, a po co mi mod na mapę? Jezu, ale laguje to trochę.
Aby dowiedzieć się więcej.
Dobra, po co mi mod na mapę? Żeby zapamiętać, gdzie jest dom. Żeby mieć ten znaczek, a albo przynajmniej same znaczki, bez mapy. Żeby po prostu wiedzieć, gdzie jest dom, przyjść tu, jak będę potrzebował. Sorry, że tak zmieniam co chwilę te czanki, ale naprawdę coś mi tutaj laguje za mocno. A czekaj, ja dam na... Zostawię te dwanaście. O! <clears throat> Z tego co wiem, to w sumie wspomaga. Albo najlepiej to zrobię tak. O, jest dobrze. E, to tak, chciałem znaleźć wioskę. Ale mam taki problem, że nie będę wiedział, gdzie tutaj mam. A zaraz, wiem, mam pomysł. Mogę w sumie zrobić mapę i tutaj dać jakiś duży blok, to mapa to zauważy. Ty, dobra. Jezu. Eee, czemu ja tu nic nie słyszę? Dobra, e, to tak.
Kamil three says lel.
Okej. Um, boję się, że zgubię mój dom. Znaczy w sumie mógłbym e, wszystko wziąć z tego domu i wrócić tutaj, kiedy... Znaczy nie muszę nawet wracać. Mogę cały dom zburzyć i po prostu gdzie indziej się przeprowadzić. A tu już mam chyba ten gotowy na por... Tak, ja tu już mam portal. A, ja miałem iść do portalu. Dobra, to nie, to czekaj ta. To nie, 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 to my idziemy do portalu. Nie, to dobra, dobra, dobra. Tylko zostawiłbym coś. Przydałyby mi się złote budki. Co zrobię? Eee... Najwyżej zginę, trudno, mam żelazo, drewno, drewno nie mam, kurde. Dobra, ale dobra, najwyżej zginę, trudno się mówi. Te łódki, mam te łódki. A się zapytacie, czemu woda? Chyba mówiłem w poprzednim. Nie wiem, ale dobra, zapytacie się, czemu woda tutaj, bo jeżeli pigliny i w, w czerwonym? Dobra, tam woda jest, że, żeby ten, yy, żeby jak tam przejdzie przez portal piglin lub pigment, to żeby on został zabity szybko. Ale dlaczego ja w czerwonym? Rozumiem, że to jest normalne, ale ja w czerwonym bić się nie umiem. No nie. Jeszcze ga...
Ja chyba nienawidzę tej gry. Okej, on mnie nie zaatakuje. Ale Jezu Chryste, no. Ja mogłem pójść po złoto, Boże, jaki jestem głupi. Żebym nie zapomniał, gdzie jest portal, to będzie... Gaz, weź nie strzelaj, dobra? Dziękuję. Jezu, ja zapomniałem. Eee, to mi się przyda. Eee, złoto, o złoto, złoto. Dobra, idziemy. Nie, wiesz co, ja te czanki ustawię na osiem. Przepraszam, tak co chwilę zmieniam. Unlimited. Details. Mm. Nie wiem czemu, ale chciałem wyłączyć tego foga. Chyba to będzie lepiej. No nie wiem, zobaczę się. <clears throat> To lecimy do środka. Zauważyłem, że chcieliście te odcinki, no ale mówię. Naprawdę teraz będę miał coraz mniej czasu. Szkoła i w ogóle te rzeczy. No i w sumie można powiedzieć, że tak niedługo. Nie wiem, czy tak niedługo, ale ogólnie to kończę szkołę tak... Kurde, nie, niedługo. No wiecie, o co chodzi. Um... I tak... Do środka. Dziękuję. No dawaj. Dziękuję. Nie dam ci. Daj perły! Dziękuję. Dobra, teraz za perły. Teraz, teraz za perły. Teraz za perły, teraz za perły. O, cztery już. Dawaj perły, dawaj, dawaj, dawaj. Szalone perły. Eee, pff, nie jest aż takie dobre. Dobra, ja ci to zostawiam, bo nie ma co. Najwyżej przyjdę tutaj i będę miał jak ciebie oskubać, bym tak to powiedział. To można tylko na tych sta- Co? Nie, to tym nie wiedziałem. Co jest? Dobra.
Oh, nie wiem, po co mi to... O, dobra. Tak, wiem, mogę za dużo mówić, a dobra, nie wiem, takie powtarzające się słowa, ale no. Wiecie, jak to jest, no. No właśnie, o tym mówię. Twierdzę by się przydało znaleźć. Albo nie. Kurde, no. Weź do mnie strzel... Nie, nieważne. E, e, e. Oj tak, o tak, a jestem dobry. A jestem dobry w tą grę, ale jestem, o, ale jestem pro. O kurde, nie wiem, czy nawet Dream... Nie, no jestem lepszy od Dreama. Ja chyba idę po nagrodę jakoś. Kurde, teraz to ja mogę walczyć z Dreamem, jestem lepszy od niego. Okej, um... Tak, tylko gdzie jest portal? Właśnie to jest to, co, czego nie lubię. Ja nie pamiętam, gdzie wracać, gdzie chodzę. I to jest mój minus. O, fajnie, cześć. To na pewno tutaj nie byłem, bo ciebie nie widziałem. Czy ja gram... Na jakim ja gram? Aha, dobra. Nie, jak normalu, to, na normalu to jeszcze okej, po prostu myślałem, że gram na hardzie, bo tak głód mi szybko spada. Jak nie wiecie, czemu jest locked, to zobaczcie sobie poprzedni. O ile tam mówiłem? Jeżeli nie mówiłem, no to po prostu nie chcę zmieniać, a tak to no. W ogóle może być tak, że niedługo giveaway, nie powiem jeszcze na co, ale może być tak. Mm. A w tym czasie postaram się znaleźć portal, bo mogę zginąć. O, jestem już, dobra. Ja stąd wychodzę, elo wam, biedaki, głupie, robaki. Dobra. Chyba bardziej by się przydało znaleźć wioskę od tego. Ale dobra, mam cztery perły. Mm. O matko, a tu... To idzie na normalne drzewo? Znaczy mogę z tego patyki mieć. Mam patyki. O Jezu, za dużo tych patyków. <laughs> O bo... W ogóle może jest szansa, że stworzę nowy kanał, ale to jedynie będzie do vlogów. Oj, może jeszcze nie będę... Znaczy nie wiem w ogóle, nie wiem. Lol, ale zarąbiste. Sobie fotkę cyknąłem. Ej, to jest bardzo ładne. Jo, ej, to jest przepiękne. Aż wam dam chwilę popatrzeć na to.
E, dobra. Mm. Nie, ale to jest bardzo ładny <clears throat> widok. Sweet Dream. Co? Co? Sweet Dream. O Jezu, nie mam pochodni. Dobra, ale ja. Mm. Słyszałem, jakby ktoś rzucał perłę, ale okej. Nie wiem, czy teraz nie będzie tak, że filmiki będą... Aha, dobra, no tak. A nie wiem, czy nie będzie tak, że filmiki będą dłuższe i to wiele. Nie wiem, czy robiłem to w poprzednim odcinku. Czy pokazywałem to, jak to robię, te dziury. I też jak tutaj kładłem, bo po prostu kładę to tutaj, bo... Mm, ten... Kładłem to, bo mogę szybciej biec. A, co akurat mój brat mi polecił tą sugestię. Ale to co ja zrobiłem? Tu z tego co pamiętam, dzięki temu zrobiłem portal sobie. E, zaraz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. Jeszcze będę potrzebował więcej tego. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. Mm. Dwa, trzy. Dobra. Mm. Piszcie w ogóle, co chcielibyśmy, chcielibyśmy, tak? Chcielibyście, żebym dalej nagrał? Znaczy w sumie to nie. Raczej to ja sam będę. Mm. Może być tak, że niedługo będzie nowa seria. Eee, już trzy serie. Boże, ja się z tym wyrobię. Nie wiem. Czemu ja co chwilę chcę nową serię, a narzekam, że czasu nie mam. Dobra, może ja najpierw skończę jedną, na przykład FNAFa, a potem czy coś. Nie wiem. Ale okej, to tak, jak już to mam pomysł, żeby nagrać serię z... Z czego to ja chciałem? Czekajcie chwilę. Dobra, to ja sobie będę przypominał, to wygląda, jakbym szedł na dół. E, tak. Mm, może nagram serię z tym... Z moim bardzo fajnym kolegą, też youtuberem. Wpadajcie do niego na kanał, link w opisie. Rolek Games. Eee, zapraszam też na jego Discorda, zapraszam na mojego Discorda, na Twitcha, zapraszam mojego. Eee, tak, a ogólnie to, to nie jest koniec filmu, ale no. Eee, wiem, że trwa piętnaście i to jest ogólnie...
Zazwyczaj tak robię po piętnaście, a dzisiaj taki, nie wiem, nie wiem, czy po piętnaście robię, będę musiał później sprawdzić. <laughs> Ta youtuber nawet nie wie, po ile robi um, filmy. Jeżeli ogólnie są po piętnaście, ten będzie dwadzieścia minut, to wam obiecuję. Eee, eee, co ja chciałem? A, to portal. Eee, właśnie, na, na pewno na sześćdziesiąty lub na setny odcinek czegokolwiek, na przykład z Minecrafta, mm, będzie specjal godziny. Czyli godzinę będę nagrywał. Nie wiem, co będę robił, ale będę po prostu taki challenge'ik, challenge'ik. Wy sobie powiecie, <clears throat> to jest łatwe. Siądziesz sobie, nagrasz. Nie, to nie jest łatwe, bo nie dość, że już gardło boli od takiego gadania, gadania i gadania. To jeszcze... O Jezu. Od ciągłego siedzenia kość ogonowa boli. Um, e, tak. Gardło i w ogóle. Ale myślę, że akurat dam radę wtedy. <clears throat> Teraz też mam kaszel, kurde. Nie wiem, coś robić w tym świecie, naprawdę, w Minecrafcie. Wiem, mogę iść po te perły do endu, żeby zrobić te i poszukać tego, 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 ale nie, ja po Netherze nie umiem chodzić, musiałbym bardziej jakoś się wyprosować, tak to powiem. O ile jest takie słowo. Ehm, będę musiał... Um, jak to... Um, w ogóle rzeczy na smoka lepsze, co w ogóle... No dużo rzeczy mam do zrobienia. Mm. Jak na razie chciałem poszukać y, tego, wioski. Chciałem poszukać. Eee, co jest? Okay. Eee, po tym filmie może być tak, że za niedługo pojawi się z FNAFa odcinek, ale jeszcze nie wiem. Eee, nie wiem, zobaczę. Jak już miałbym szukać wioski, to w tamtą stronę, bo tam mam bardziej podejrzenia, że tam może być, pomimo że powiecie, ale halo, country, country. Przecież tutaj zaczynają się... Przecież tu jest biom zimowy. Miałem chwilowe Z W, bo muszę... O nie, <laughs> reklama! E, dobra, ogólnie to tak, miałem chwilowe Z W, ale tak, powiecie, że tu jest biom zimowy. Znaczy zimowy, to są góry, te takie drzewa, to nie, nie wiem, nie pamiętam.
O właśnie, e, są te drzewa. No wiem, nie wiem, co to znaczy, ale nieważne. E, ale no podejrzenie, że po tym może być wioska, a jak będę szedł w tamtą stronę, czyli niby, że bardziej takie, wiecie, e, podejrzenie nie. No wydaje się, że tam może być ta wioska, bo jest tam, widzicie, takie drzewo i w ogóle, ale mm, ja bardziej myślę, że tam jest wioska. Jak już to tam lub tam, znaczy tam, tam nie. Ta i ta strona, wydaje mi się, że one odpadają, jak już to tam lub tam. Um, co jest takie lagi co chwilę? Nie wiem, dobra. Um, tak. W ogóle jak, ile ja będę miał tych F P S-ów? Bez. Jestem ciekaw. A to Tia nawet zobaczę, T. Tak, Tia, dobrze mówię. T zobaczę. Dobra, Don. Ile F P S-ów będę miał na tym? O! Jest lepiej. No nawet... Albo nie. Yy, dwanaście chunków. O matko. Ile będzie? <clears throat> Nie jest tak źle, to ja chyba zostawię bez shaderów. Eee, nie, dobra. A jeszcze sprawdzę ten. Nie, details, shaders, T. Czy ja włączyłem T, czy ja włączyłem ten poprzedni, co ja miałem? Ogólnie masz shadera, jakie ja używam, tak. Co ja włączyłem? E, no, fajnie, build, builders. Okay. O, jest T, dobra. O, to jest brzydkie, znaczy... Ej. Jakby... Ej, jest fajnie. Nie, dobra, bo laguje za bardzo. Um, zostawię sobie bez shaderów, bo nie wtedy. Czy ten. O, zrobię muzykę głośniej, bo chyba jest cicho. Okej, um, to tak. Um, I to jest właśnie moje... Widzicie, tam bym poszedł, już jest taka góra. No mówicie, o tak, bo tam jest, tam są góry, to tam o też, to, to co ty mówisz, tam góra jest też, a mówisz, że niby za nią znajdziesz wioskę. Tak, ale no, widzicie, że ona jest dalej. Tak, nie ma to sensu. Nie wiem, po prostu mi się bardziej wydaje, że tam jest wioska niż tam, tam gdzieś, jak jeszcze tam lub tam. A tam dlaczego? No zaraz zobaczycie.
Tam już się robi nawet pustynia, nawet pustynna wioska może być. A wy tu nie widzicie tego? A nie, bo to... O Jezu, to nie pustynia. A co ja powiecie, jestem daltonistą, a to mój ekran. Mój ekran... Mam tak, mam laptop i monitor. Na monitorze gram, a monitor jest strasznie podjaśniony i ja naprawdę... Powiedzmy, że u was tutaj, nie, tutaj to jest czarny, taki bardziej, no, cień mocny. A u mnie to jest to, o ten kolor. U was to, to, to jest u mnie tu. Dosłownie. A nawet jeszcze jaśniejszy jest tutaj. Um, ale dobra. Jezu, po co ja tam idę? Ja mogę włączyć tego Optifine, bo... Znaczy shadery większe. Shader. To. Mm. O. Tu też skreślę moje prawdopodobieństwo. To tam najbardziej mi się wydaje, że może być wioska. Bym tam poszukał. Gdzie jest mój... Gdzie jest mój dom, lol? Tam, dobra. Um, co sobie to jeszcze nie wiem. Mm, już mówię? Tak, tam jest. Mm. Okej, um, nie wiem, czy zaraz nie będę kończył. No, chyba zaraz będę. Już czas mi się kończy. Znaczy, czas mi się kończy, ogólnie już będę kończył. Um, no ale... Okej, e... Dobra, mam schodki fajne teraz. Dobra, no to co? Um, tak. E, to ja się z wami będę żegnał. Także... Mm, no to co, wpadajcie na Twitcha, na do rolka tego, co mówiłem, na YouTube'a, linki w opisie, na social media i w ogóle, Instagrama, e, sprzeda nie mam, mm, Twitch, YouTube, lajkujcie, subskrybujcie, nie wiem, nie będę błagał, dobra, elo, nara, bo już nie chce mi się, nara.